Siema, witam w Krwawej Łaźni. Halo,
Halo, halo, halo?
Halo?
Halo? Synchronizacja. Dzień dobry. Zgromadziliśmy się tutaj wszyscy, żeby zrobić jedną ważną rzecz. A mianowicie ulepszyć parę rzeczy. Dokładnie jedną. Będzie to ten pierek. I żeby to zrobić, ciekawe co wyskoczy. Oczywiście gówno jak na początek. Aha, potrzebuję też esencji. Tu. Mam esencję. I teraz mam 10? Mam. No dobra, byle co, bo i tak to wszystko będzie do zmiany. Generalnie nie wiem, czy mi starczy, raczej wątpię, że mi starczy. Nie wiem, czemu się szybciej nie przygotowałem na to. Kurwa, z 3 role będę miał, ja idę rolować. Obniżanie SA potrzebuję w tym pierku. Obniżanie SA. Obniżanie SA. A że jest 21:20, bo ja zawsze wszystko robię na ostatni moment i nie mam czasu, to dobrze będzie też, jak będzie zręczność. No to jest pierek tylko na magów i ja potrzebuję w nim SA jak najwięcej. Rzemiosło, rozbijanie i palimy. Jak leci te wszystkie heracze. One były do spalenia, no. 220 eski. Dobra. Proszę coś fajnego. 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 Ja już nie mam esy i nawet mi zręczności nie wyrolowało. Czyli jest cepiato. Skąd ja miałem wziąć teraz heroesę? Nie zdobędę heroesy. Szakalaka jest problem. Szkoda mi palić te eventowe hera. Heroiczny. Mam serio 7 minut już tylko. Kupmy jakieś tanie herka.
Trafia mi się fajna okazja, bo to jest serio tanio jak za takie herka. Ktoś powystawiał z Sybilki herka po 60 M. 65. 65. A ja wiem dlaczego. Licytacje. Licytacje. Dobra, nie idę już do Unila, bo nie mam czasu. Idę tutaj do Torneng. Unil nie oddał. Rzemiosło, rozbijanie. Daj coś fajnego. Obniżanie krytyka, zręczność. Pff, lecimy dalej po obniżkę SA. 5 minut mamy. Nie jest źle. Daję już zręczność przynajmniej. Ostatni rol, czy warto? No dobra, no to będzie zręczność. Bo już za bardzo nie ma czasu. Mógłbym popalić też te itemy. No dobra, palimy to. Szczerze, nie za fajnie, że palę pierki, bo chciałbym sobie ulepszyć pierek z Drakolisza zlotałem sobie na tancka. A mi dalej zręczność daje. Ostatni rol, jak nie będzie zręczności, jest obniżanie krytyka. To lepiej zręczność czy obniżanie krytyka? Idziemy w obniżanie krytyka może, co? Czy zręczność? Zręczność. Dobra, to jest na palów zestaw, to nie... Ja powinienem zacząć wbijać szybciej. Bo jak wbijam pod koniec, to no za bardzo nie mam tych przeciwników, którzy są wcześniej. No dobra, panie Hawranek. Ile mi to zwiększyło SA? O całe nic. <laughs> Ale jest przynajmniej klątwa. Urururu.
Znaczy, nie żeby coś, nie? Ten pierek serio ma dobre SA. Więc to, że mam jeszcze więcej z tym pierkiem, to jest git. A wiecie, tu jest FA, tu jest klątwa, nie? Więc git, git, git. Wszystko jest git. Dobra. Bogo. Bratun. Ja wchodzę. Zgoda wyjaśni mi zasady. I mamy tutaj paladynów. No kurde, nie zdążyłem. Królewna Paulina. Lodowy. 1282 SA. Nie jest źle. Chociaż tydzień temu zaatakowałem paladyna, który miał ogień. I się wywaliłem! Nie zrobiłem prawie w ogóle różnicy tur, mimo że miałem te 13 SA i zimno on ogień, nie? Więc ja nie wiem, co tam się podziało. Po prostu tyle tych klątw z jego strony i oślepów było, że szok. Patrzcie, jak to wygląda teraz. Już mam 12 rund tur na start. A tutaj coś takiego lodowe. No to podwójnie. Tutaj gościu ma takie EQ na profilu, ale z tego co wiem, to ponoć podmienia i normalnie to ma poulepszane na 5 itemy, jakieś inne eventowe czy tam coś. Dobra, lodowy, podwójny. Ale ostatnio na koboldzie zbiłem go ogniem, więc... Dobra. Dwie tury minęły, to jeszcze raz lodowa. Wycieńczająca bym sobie teraz kliknął. I podwójny. Lodowa na dwie tury. Druga lodowa, no bo nie miałem nic innego. Podwójny. Bił mi dotyk, więc zajebiście. Może to skończę na 100%. Tu był lodowy, to wycieńczający. Podwójny. Lodowy. To jeszcze raz lodowy. Kurwa, ucieczka. Drugi raz. Lecimy. Druga runda. Nie wywiniesz się. Najlepsze jest to, nie, że od kiedy mam tego tropa, czyli już z miesiąc czasu, to dostałem, żeby nie skłamać, 30 wiadomości na ogólnym, na privie, żeby się zmierzyć, nie? Żeby zrobić PvP na koboldzie czy coś. Nigdy mi się nie chciało, no bo kurwa, z takim palem to jest walka długa i tak widzicie, no zero szans. Zero szans.
Potem na ogniu mnie zaatakował, to go rozwaliłem. Czy tam ja go nawet zaatakowałem. I powiedział, że chce rewanż. Jak ja miałem ogień, nie? I napisałem, że to chyba nie ma sensu na rewanż, skoro mi tam jeszcze zostało 100% HP. Dobra, już się nawet nie skupiam <laughs> nad tym, co klikam, bo poprzednia pokazała. Dobra. No i to by było na tyle z przeciwników. A nie, jeszcze jest śmiały gdzieś. Tutaj był. Ktoś się w niego wkleił. Nie wiem kto. Wili na bombie to mamy sojusz. Ale ubiorę się na wypadek. Wątpię raczej, że mnie zaatakuje. Raczej bym powiedział, że ten śmiały mnie zaatakuje. Z tym śmiałym to się w ogóle właśnie wywaliłem. Wywaliłem tydzień temu. Miał ogień ubrany. I dobijałem go. Zresztą prawdopodobnie ta walka też będzie na YouTubie, bo śmiesznie tam zrage'owałem, więc pewnie będzie. Kurde, szkoda, że w tym pierku nie weszło to obniżanie SA. Ale myślę, że nawet z tą zręcznością to będzie gituwa. Prawie te 13 SA z błogiem, które ma 0,29. Oho, bomba wiśniowa się wkleił. O kurwa, co ja zrobiłem? Uff. Uff. Coś, nie wiem, Alt F4, coś, nie wiem. Jakaś ucieczka tu poszła. Śmiały chce walczyć, no to ja się muszę teraz zastanowić, czy nie chcę ubrać hełmu oślepy i pierka klątwy na niego. Szczerze. Nie sprawdzałem tego jeszcze, nie? Ale myślę, że jak on ma poulepszane EQ, ma całkiem sporo SA, to może oślep by bardziej oddał niż FO. Tylko że tutaj mamy obniżkę SA, więc ten pierek w sumie raczej teoretycznie jest szybszy.
Niszczenie tego pancerza nieszczęsnego. Kurde no. Tak coś mi nie pasuje w tym zestawie na tych palów. Ja bym coś pozmieniał. Ta krytyczna też, kurczę, nie wiem, może jak te łapy będą na 5, one będą lepiej nasiadać na palów. Wtedy, wiecie no, niby bez krytycznej, ale jest FO. To bym hełm oślep, łapy klątwa brał. Teraz raczej tego nie zrobię zestawu, no bo to jest nieulepszone. Więc SA bym stracił bardzo dużo. Dla przykładu już wam mówię. 12,82. 12,34. Pozdro. Co oni robią wszyscy? Hej, Visas here. Rozładował mi się aparat, więc trzeba przejść na inne środki. Nie lubię siebie. Nie lubię siebie w tym telefonie. Czekajcie, jakoś to trzeba inaczej gdzieś. Dobra, jest lepiej trochę. Oho. Mamy rewanż ze Śmiałym. Tydzień temu z nim padłem, tak jak już mówiłem. Zobaczymy, czy teraz ma ogień, czy ma zimno. Jeśli ma ogień, to jestem w dupie, <laughs> bo on ostatnio tym ogniem mnie pozabijał. Pewnie będzie ogień. No i jest ogień. Przez to, że jest ogień, to ja się teraz zastanawiam, czy używać wycieńczającej, czy strzały z niespodzianką. Dlatego, że kliknijmy na początek wycieńczającą. Zobaczmy, jak to będzie szło. Dlatego, że z tego ognia będzie głupi damage. A dla mnie lepiej, żeby walka była długa. Dlatego będę próbował strzałą z niespodzianką wydłużyć tą walkę.
To może mieć sens. Dobra, lodowy. Próbujemy. Płomienne oczyszczenie. Też by mi się przydało. Aczkolwiek nie mam tego jak wcisnąć. Dobra. Podwójny klątwa. Już się zaczyna. Już się zaczyna. Mam już mniej procent niż on. No dobra, jednak unik, więc nie. Lodowy. Dobra, kliknijmy teraz, jak on tutaj bił gorącym, wycieńczająca może. Gniew bogów, dobra. Ale i tak, widzicie, jaki to jest duży damage? Trzeba bić tą strzałą z niespodzianką. Trzeba, trzeba. Dobra. Ja was teraz nauczę, jak grać tropem, nie? Generalnie chodzi o to, żeby on zamiast bić 1500, bił 300. Podwójny, bo tam gdzieś był lodowy wcześniej. Lodowy. Lodowy. A przy okazji sobie zaoszczędzę energię na... Zniszczono pancerz przeciwnika. O chuj chodzi. Nie wiem. Był lodowy, no to podwójny teraz. Lodowy. Nie pamiętam, o czym mówiłem. Strzał z niespodzianką. Podwójny. Lodowy. Myślałem o tym, jak z nim padłem tydzień temu, że on mnie tak szybko wykończył tym ogniem, że ta strzała z niespodzianką pewnie bardziej była dała niż wycieńczająca. Pozdrawiam Emilkę na odcinku. Jazda, jazdunia, lodowy, no to podwójny teraz. Ale ładnie teraz dwa przebicia, duży damage. Dobra, lodowy. I teraz strzała z niespodzianką. Ostatnio się mnie pewien ziomek zapytał. Nie, stwierdził, że ja to nie potrafię grać i klikam byle co na pałę. Już zapytałem go dlaczego. I powiedział, bo palów bijesz strzałą z niespodzianką.
To jest... Ja się patrzę w tamtą kamerę, bo tam mam kamerę. Generalnie. W tamtym kierunku, bo tam mam kamerę, ale mam teraz tu kamerę i zapominam o tym. Ale strzałem z niespodzianką was teraz nauczę. Używacie pod koniec walki, jeśli potrzebujecie energię na podwójne. Bo podwójne są też bardzo istotne. Jak widzicie, mam dwa ruchy jakby, a nie jeden, więc to jest tak, jakbym zdublował. Leknę się teraz. Lodowa. I na początku, póki macie jeszcze dużo energii, to sobie możecie zbijać HP wycieńczającą, ale potem lepiej zostawiać energię na podwójne, strzałem z niespodzianką używać. I to jest wszystko przemyślane, nie? A z takim osobnikiem, który jeszcze bije ogniem, no to trzeba używać tej strzały z niespodzianką jednak szybciej, bo jak widzicie, bardziej to oddaje niż pod koniec walki. Kurde, no. Ucieczka. Ale to była deklasacja teraz, IMO. Patrzcie, to on miał 33% po chyba dwóch lekach i ratunku do 60, a ja 71 po jednym leku. Takim zapasowym. A jak w ruchach, znaczy w tych, o, w ruchach pięknie. A jak w tych dotykach, 3 dotyki do 0. No, fajnie mi posiadało. Dobra, inaczej. Inaczej. Oni tu też, kurwa. Ja mam nadzieję, że mnie słychać. Halo, halo, halo. Na szczęście. Kurde, taka głupia poświata przez ten telewizor jest. Ale trudno. O. Śmiałego już nie ma na łaźni. Został spoza klanu Willi. I przetestujemy Pierek z Mazura na 5. I lecimy. Oh shit, lodowy. Bo bym nie zdążył. Przebiłbym 13 SA, gdybym ubrał strzały od zimna, ale chcę te, żeby obniżać SA. Więc no. Dobra.
Nie mam dwa razy krytycznej. Lecę na trzy razy klątwę, więc liczmy na to, że ona będzie wchodzić. Oho, cebek. Powoli zaczynam żałować, że nie mam dwa razy krytycznej. Klątwa na razie żadna chyba nie weszła. No dobra. Trzeba oszczędnie też ten lodowy, bo jest na 38 many. Dobra, tu był lodowy, on miał jedną turę, to jeszcze lodowy dalej działa. Ale klikniemy, żeby się ładowała strzała z niespodzianką. No dobra, to lodowy. Ładujemy tą strzałę z niespodzianką. Ej, no jak na razie to ta klątwa, o teraz wbiła. Tutaj była. Jak na razie to trzy razy klątwa jakoś nie wchodzi najlepiej, bym powiedział. Ale Uroana fajnie wchodziła. Dlatego ją mam. Dobra, generalnie to sobie teraz już nie będę chyba tej lodowej. A, bo zdubluję, bo dobrze idzie. Dobra, cyk. Strzała z niespodzianką. Podwójny. Dobra. No i dobra, i co tutaj mamy? Dwóch tanców, czyli wygrałem łaźnię. Albo dobra, nie będę teraz kombinować. Mam nadzieję, że wygram, bo tak pewnie się poczułem. Powiedziałem, że i tak już wygrałem. <laughs> Zobaczymy. Ogólnie na tanców mam zestaw taki przygotowany, że ten hełm i te łapy, tylko te łapy są jeszcze nieulepszone, więc kurczę, no. Szkoda mi ich używać, szczerze. Wolę to, co mam ulepszone i daje więcej tego i owego.
Dobra, mógłbym się teraz uleczyć, bo nie mam nic lepszego do roboty. Podwójny. Jak jest, to trzeba dawać. Dobra, już mamy średnio z energią, to już wycieńczające klikać nie będziemy. Strzała z niespodzianką. Dotyk mu wbił. A Sylwenia uleczę się jeszcze raz. Podwójny. Płonąca. Zwykły atakuj. Podwójny. Strzała z niespodzianką. Płonąca. 9%. Wycieńczająca. Udało się wygrać. Dobra. O, dwie legi na 5. Ach. Pokaż, co potrafisz. Cyk. No to zwykłe ataku, nie będziemy tak marnować tej many. Wycieńczająca. Podwójny. Podwójny. Co? Płonka. Podwójny. Podwójny. Wycieńczająca. Podwójny. Jest git, jest już po ratunku. Ale wbił mu dotyk, kurczę. Kolejny tanc, któremu znowu wbił dotyk, a ja z tancami nie mam dotyków. Dobra, podwójny podotyk leci. No to wycieńczająca. Wbijamy THP. Ładnie teraz trafiam. Dobra, strzała z niespodzianką. I tak unik to mi nic nie dało, ale dobra. Podwójny i wygraliśmy. No. No i generalnie zostawię te 30 minut, Boga. Wygrałem, nie? Yo, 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 motherfucker. Dobra łaźnia, dobra łaźnia. Dobra łaźnia, deklasacja na przeciwnikach. Polecam się na przyszłość.